Witam bardzo serdecznie dzisiaj w moim kuchennym laboratorium. Dzisiaj zrobimy sobie na obiadek pyszne naleśniczki. To będą naleśniczki bez mąki, bez jajek, bez mleka. Po prostu to będą naleśniki z bananów. Mam tutaj takie bardzo dojrzałe bananki i one są najlepsze właśnie do takich naleśników. Teraz co będę potrzebowała, to muszę je obrać, pokroić i zmiksować. Bananki są zmiksowane. Teraz przechodzę na taką blachę. Oczywiście, jeżeli masz dehydrator, to sobie robisz w dehydratorze. Natomiast ja użyję blachy takiej do pieczenia z taką specjalną folią, bo one się jednak przyklejają, więc na papier absolutnie nie. Papier do pieczenia tutaj nie zda egzaminu, bo nam się wtopi, przyklei bardzo mocno i ciężko będzie to ściągnąć, oddzielić od papieru, więc ja sobie taką mam matę, a można kupić na, wiecie gdzie, na Allegro na przykład, na Amazonie. To są takie maty silikonowe do pieczenia, bardzo, bardzo fajna sprawa. No i teraz sobie po prostu tutaj rozlejemy tego bananka zmiksowanego. Po prostu on musi się teraz wysuszyć, tak? Muszą się z tego takie naleśniczki zrobić, takie płaty. Dlatego suszymy. Nie smażymy, tylko suszymy. Ja sobie tutaj ładnie tak równo. Takie miałam trzy nie za duże bananki, także <clears throat> na jednej blaszce mi to wyjdzie raczej. Trzeba tu sobie dobrać takie urządzenie do gładzenia, żeby to tak równomiernie wygładzić. To nie jest wcale takie proste na początku. No widzicie, ciężko równomiernie to wygładzić, no ale trzeba się trochę pobawić.
No i mamy gotowe. Jest troszeczkę z tym zabawy chwilkę, ale widzicie, wszystko zależy. Można taką szpatułką odgórny sobie robić. No trzeba dobrać sobie urządzenie i swoją metodę. Teraz wstawiam, jak mówiłam, do piekarnika na 48 stopni. No i będzie się powolutku, powolutku będzie się suszyło. Kilka godzin na pewno. Oto naleśniczki z bananów. Jak widać, ja sobie tutaj przykroiłam na takie 4. Z takiej blachy mi wyszły takie 4 naleśniczki. Przyłożyłam sobie tutaj papierem takim do pieczenia, żeby po prostu się nie przykleiły. I są naprawdę fajne, elastyczne, więc sobie zaraz tutaj zrobimy. Jeszcze dwa są, dobra. Na razie dwa. Mam nerkowca, z orzechów nerkowca, pomarańczką. Tu mam jeszcze gruszeczkę pokrojoną i jagódki. I teraz sobie posmaruję tutaj naleśniczka i będziemy zajadać. Także teraz sobie biorę takiego naleśniczka. Nałożymy sobie serek z nerkowca, taki twarożek fajny. Teraz sobie tutaj dorzucimy jeszcze gruszeczki. No i teraz sobie to owoce oczywiście dowolne. Mamy. Jednego mamy. Drugiego też. A, gruszeczka, gruszeczka, gruszeczka. Trochę gruszeczki. A ten już taki jakby trochę bardziej <clears throat> wysechł. Nie szkodzi. Tak. <clears throat> Teraz jeszcze na wierzch możemy również sobie posmarować trochę tym twarożkiem. Można posypać sobie czekoladą, jak ktoś lubi, wiórkami kokosowymi do smaku. Tu już jest dowolność.
Mamy z serkiem. No to jeszcze położę trochę gruszeczki. Takie owoce akurat mam w tej chwili, ale oczywiście do owoców mamy do wyboru, więc co kto lubi. Tak. I do tego jeszcze położymy jagódki na wierzch, o ile nie spadną, by nam się nie sturlały. Super. Jeszcze mam mandarynkę pokrojoną. I takie pyszności możemy zajadać. Bez mleka, bez jajek, bez mąki. Voila!